Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego z każdym mijającym rokiem coś się zmienia? Dlaczego energia, która jeszcze niedawno towarzyszyła wam przez cały dzień, teraz wydaje się uciekać już po południu? Dlaczego noce stają się coraz bardziej niespokojne, a poranne przebudzenia przestają być radosne? I wreszcie, dlaczego ta intymna bliskość z partnerką, która kiedyś była naturalną częścią życia, teraz wymaga coraz większego wysiłku, a czasem budzi frustrację i niepewność? Większość lekarzy w Polsce powie wam, że to po prostu wiek, że tak już jest i trzeba się z tym pogodzić. Dziś jednak odkryjecie, że prawda jest zupełnie inna. To nie wiek jest waszym przeciwnikiem. To cichy, niewidoczny niedobór jednego kluczowego minerału, o którym często się nie mówi, a który może zmienić wasze życie bardziej niż kiedykolwiek sądziliście. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzu, skąd nas oglądasz, z jakiego miasta w Polsce albo z jakiego kraju. Fajnie wiedzieć, gdzie dociera nasza społeczność. A jeśli chcesz dostawać proste i konkretne porady o zdrowiu, kliknij subskrybuj już teraz. Tutaj znajdziesz wskazówki, które naprawdę mogą poprawić twoje zdrowie i samopoczucie. No to zaczynamy. Jeśli przekroczyliście pięćdziesiątkę, prawdopodobnie znacie to uczucie. Wieczorem kładziesz się do łóżka zmęczony, ale umysł nie chce się wyłączyć. Przewracasz się z boku na bok, a gdy wreszcie zaśniesz, budzisz się kilka razy w nocy. Rano wstajesz bardziej zmęczony niż przed snem. Przez dzień ciągnie się za tobą uczucie wyczerpania, a kawa przestała już działać tak jak kiedyś. A jeśli chodzi o sprawy męskiej sprawności? Te poranne erekcje, które kiedyś były tak naturalne jak wschód słońca, stały się rzadkością. W sytuacjach intymnych pojawia się niepewność. Czy tym razem się uda? Czy partnerka zauważy, że coś się zmieniło? Ta frustracja narasta z każdym tygodniem, a ty zaczynasz myśleć, że to już nieunikniony element starzenia się. W Polsce tysiące mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia zmaga się z tym potrójnym problemem w milczeniu. Nikt o tym głośno nie mówi. W rodzinie panuje cisza na ten temat. U lekarza słyszysz tylko, że to normalne w twoim wieku. Może dostaniesz skierowanie na badania poziomu testosteronu, może zaproponują ci tabletkę na potencję. Ale czy ktoś zapytał o twój sen? Czy ktoś sprawdził poziom magnezu we krwi? Prawdopodobnie nie. A to właśnie tutaj często leży klucz do wszystkich tych problemów. Prawda jest taka, że po pięćdziesiątym roku życia twój organizm zaczyna tracić magnez w przyspieszonym tempie. Dlaczego? Przede wszystkim nerki stają się mniej efektywne i wydalają więcej magnezu z moczem. Jednocześnie jelita gorzej wchłaniają ten minerał z pożywienia. Dodaj do tego przewlekły stres, który towarzyszy wielu polskim mężczyznom. Presja w pracy, nawet na emeryturze troski o dom i rodzinę, niepewność ekonomiczna. A każda taka sytuacja dosłownie wypłukuje magnez z organizmu.
Jeśli do tego pijesz regularnie kawę lub alkohol, które dodatkowo przyspieszają utratę magnezu, jesteś w grupie wysokiego ryzyka. I teraz zaczyna się efekt domina. Wyobraźcie sobie, że wasz układ nerwowy to ciągle brzęczący alarm. Bez wystarczającej ilości magnezu nie ma możliwości, by ten alarm wyłączyć. Pozostajecie w stanie ciągłego napięcia. Układ współczulny, ten odpowiedzialny za reakcję walcz lub uciekaj, pozostaje aktywny nawet wtedy, gdy powinniście odpoczywać. W efekcie, gdy kładziecie się do łóżka, ciało wprawdzie jest zmęczone, ale mózg wciąż pozostaje w trybie czuwania. To dlatego nie możecie zasnąć albo budzicie się w środku nocy z bijącym sercem. Ale to dopiero początek problemu. Bez magnezu wasze naczynia krwionośne tracą elastyczność, stają się sztywne, skurczone. A przecież sprawna erekcja to nic innego jak efektywny przepływ krwi. Kiedy naczynia są napięte i zwężone, dopływ krwi do członka jest niewystarczający. Możecie mieć pragnienie, możecie czuć pożądanie, ale ciało fizycznie nie jest w stanie zareagować tak, jak powinno. To nie jest problem psychiczny. To czysty problem naczyniowy wynikający z niedoboru magnezu. I wreszcie trzeci element tej układanki. Wiecie, kiedy wasz organizm produkuje najwięcej testosteronu? W nocy. Ale nie w każdej fazie snu. Testosteron jest wytwarzany przede wszystkim podczas głębokiego snu, fazie, którą naukowcy nazywają snem R E M i głębokim snem wolnofalowym. Jeśli wasza noc to seria krótkich, płytkich drzemek przerywanych budzeniem się, wasz organizm po prostu nie ma kiedy wyprodukować testosteronu. Bez głębokiego snu produkcja testosteronu spada nawet o trzydzieści do pięćdziesięciu procent. A niski testosteron to nie tylko kwestia libido. To także mniejsza energia, gorsza koncentracja, spadek masy mięśniowej i rosnąca masa tłuszczowa, szczególnie wokół brzucha. To wszystko jest ze sobą powiązane. Pamiętam historię pana Andrzeja, sześćdziesięcioośmioletniego emeryta z Gdańska. Przez dwa lata borykał się z problemami z erekcją, ciągłym zmęczeniem i frustracją. Żona zaczęła myśleć, że go już nie pociąga. On sam czuł się jak cień samego siebie. Wizyta za wizytą u lekarzy. Badania wykazały niski testosteron, więc zaczął brać zastępczą terapię hormonalną. Niestety nie przyniosła ona spodziewanych efektów. Dopiero gdy trafiał do specjalisty od medycyny funkcjonalnej, ktoś zbadał jego poziom magnezu w erytrocytach i okazało się, że jest dramatycznie niski. Po trzech tygodniach suplementacji odpowiednią formą magnezu, pan Andrzej zaczął wreszcie przesypiać całe noce. Po sześciu tygodniach wrócił do niego poranny rumieniec, a po dwóch miesiącach bliskość z żoną znów stała się naturalną częścią ich życia. To nie był cud. To była zwykła naprawa niedoboru. Teraz pewnie myślicie, w porządku, rozumiem, że magnez jest ważny, Przecież znam ten minerał, biorę nawet czasem tabletkę na skurcze mięśni. Ale tutaj pojawia się kluczowa pułapka, którą większość polskich mężczyzn nie zdaje sobie sprawy. Nie chodzi tylko o to, czy bierzecie magnez. Chodzi o to, jaką formę magnezu przyjmujecie, w jakiej dawce i o której porze dnia. Jeśli wejdziecie do apteki w Polsce i poprosicie o magnez, najprawdopodobniej dostaniecie tlenek magnezu. To najtańsza i najczęściej dostępna forma. Problem w tym, że tlenek magnezu wchłania się w jelitach w zaledwie czterech do ośmiu procent. To oznacza, że nawet jeśli zażyjecie tabletkę zawierającą trzysta miligramów magnezu, wasz organizm wykorzysta z tego zaledwie kilkanaście miligramów. Reszta wędruje dalej do jelita grubego i często powoduje biegunkę, wzdęcia i dyskomfort żołądkowy. Dlatego wielu mężczyzn rezygnuje z magnezu, twierdząc, że nie działa albo źle się po nim czuje. Istnieją jednak formy magnezu, które naprawdę działają i są przyswajalne przez organizm. Pierwsza z nich to glicynian magnezu. To połączenie magnezu z aminokwasem glicyną. Glicyna sama w sobie ma działanie uspokajające na układ nerwowy i pomaga rozluźnić mięśnie. Połączenie z magnezem sprawia, że obie substancje działają synergicznie. Glicynian magnezu wchłania się w jelitach w około osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent, co oznacza, że naprawdę trafia tam, gdzie jest potrzebny. Przede wszystkim rozluźnia mięśnie gładkie w ścianach naczyń krwionośnych, co poprawia krążenie. Również to kluczowe dla erekcji. Jednocześnie wspomaga relaksację całego ciała, przygotowując je do głębokiego snu. Druga forma, którą warto poznać, to L-treonian magnezu. To stosunkowo nowa forma, ale badania pokazują, że ma niesamowitą zdolność przenikania przez barierę krew-mózg. Oznacza to, że magnez w tej postaci nie tylko wspomaga ciało, ale bezpośrednio oddziałuje na układ nerwowy, wyciszając nadmierną aktywność neuronów i pomagając mózgowi przejść w tryb odpoczynku. Jeśli macie problem z ciągłym myśleniem przed snem, z nieprzyjemnymi myślami, które nie chcą was opuścić, L-treonian magnezu może być waszym sprzymierzeńcem. Ale to jeszcze nie wszystko. Równie ważne jak forma magnezu jest to, kiedy go przyjmujecie. Większość mężczyzn popełnia błąd, biorąc magnez rano, razem z innymi suplementami czy witaminami. Tymczasem magnez działa najlepiej, gdy przyjmiemy go trzydzieści do sześćdziesięciu minut przed snem. Dlaczego? Ponieważ w tym czasie aktywuje przywspółczulny układ nerwowy, nasz naturalny tryb odpoczynek i regeneracja. To jest tryb, w którym ciśnienie krwi się obniża, mięśnie się rozluźniają, oddech staje się głębszy i spokojniejszy, a mózg przygotowuje się do głębokiego snu. I to właśnie w tym trybie produkujemy testosteron.
Bez przejścia w tryb odpoczynku ciało nie ma szansy na regenerację. Teraz przejdźmy do konkretów. Jeśli chcecie odzyskać swoją energię, zdrowy sen i męską sprawność, musicie podejść do tego systematycznie. To nie jest kwestia jednej tabletki, która zadziała natychmiast jak słynna niebieska pigułka. To proces odbudowy naturalnych funkcji organizmu. I ten proces zajmuje około czterech tygodni, jeśli robi się to dobrze. Oto plan działania na najbliższy miesiąc. W tygodniu zerowym, czyli tym, w którym zaczynamy, skupcie się na zbudowaniu wieczornej rutyny. Dwie godziny przed snem odłóżcie telefon, wyłączcie telewizor. Niebieskie światło z ekranów blokuje produkcję melatoniny, hormonu snu. Zamiast tego zapaszcie sobie herbatę ziołową. W Polsce mamy wspaniałe zioła. Melisa, rumianek, szyszki chmielu. Każde z nich naturalnie wspomaga sen. Godzinę przed snem weźcie ciepły prysznic albo kąpiel. Ciepło rozszerza naczynia krwionośne i naturalnie obniża temperaturę ciała, co jest sygnałem dla mózgu, że nadszedł czas na sen. I na koniec, trzydzieści minut przed położeniem się do łóżka, przyjmijcie dwieście do czterystu miligramów glicynianu magnezu. Ta dawka jest wystarczająca dla większości mężczyzn, ale każdy organizm jest inny. W pierwszym tygodniu zauważycie pierwszą zmianę – poprawę jakości snu. Zaśnięcie stanie się łatwiejsze. Sen będzie głębszy, a nocne budzenia się rzadsze. Może się jednak zdarzyć, że w pierwszych dniach poczujecie lekkie rozluźnienie jelit. To normalne, gdy organizm zaczyna się dostosowywać. Jeśli to się stanie, zmniejszcie dawkę do stu pięćdziesięciu miligramów i stopniowo ją zwiększajcie. W drugim tygodniu, gdy sen stanie się głębszy, zacznie się odbudowa. Wasze ciało w końcu ma czas na produkcję testosteronu. I tutaj pojawi się pierwszy sygnał – poranne erekcje. Dla wielu mężczyzn, którzy nie doświadczyli tego od miesięcy, a może nawet lat, to będzie szokująca, ale niezwykle budująca zmiana. To znak, że naczynia krwionośne wracają do zdrowia i że testosteron znów zaczyna być produkowany. W trzecim tygodniu zauważycie wzrost energii w ciągu dnia. To zmęczenie, które ciągnęło się od rana do wieczora, zacznie ustępować. Poczujecie większą motywację do aktywności fizycznej, a może nawet do wyjścia na spacer czy do pracy w ogrodzie. Wasze nastroje się poprawią. Wiecie dlaczego? Bo magnez wspiera produkcję serotoniny, neuroprzekaźnika odpowiedzialnego za dobre samopoczucie. W czwartym tygodniu zauważycie stabilizację libido. Pragnienie bliskości znów będzie naturalne, a nie wymuszane. Wasze ciało znów będzie reagowało tak, jak powinno. Oczywiście, pamiętajcie, że każdy organizm jest inny i to, co u jednego mężczyzny nastąpi w drugim tygodniu, u innego może wymagać czterech czy pięciu. Kluczem jest konsekwencja. Teraz, aby wzmocnić efekt magnezu, warto połączyć go z dwoma innymi składnikami – cynkiem i witaminą B sześć.
W środowisku sportowców kombinacja ta znana jest jako Z M A. Cynk jest niezbędny do produkcji testosteronu. Bez cynku enzymy odpowiedzialne za syntezę tego hormonu po prostu nie działają, a witamina B sześć wspomaga produkcję neuroprzekaźników i dodatkowo wzmacnia wchłanianie magnezu. W polskiej diecie macie dostęp do wspaniałych naturalnych źródeł cynku. Pestki dyni to jeden z najlepszych wyborów. pięćdziesiąt gramów pestek dziennie dostarcza około połowy dziennego zapotrzebowania na cynk. Kasza gryczana, uwielbiana w polskiej kuchni, także jest bogata w cynk i magnez. Jeśli jecie ryby, wybierajcie śledzie, bogate w cynk, magnez i zdrowe kwasy tłuszczowe omega trzy, które dodatkowo wspierają krążenie. Jednak jeśli wasza dieta nie jest idealna, albo jeśli jesteście w grupie zwiększonego ryzyka niedoborów, warto rozważyć suplementację cynkiem w dawce piętnastu do trzydziestu miligramów dziennie, także przyjmowanym wieczorem wraz z magnezem. Co do witaminy B sześć, znajdziecie ją w kurczaku, jajkach, nasionach słonecznika i bananach. Jeśli jednak decydujecie się na suplement, dawka pięciu do dziesięciu miligramów dziennie jest w zupełności wystarczająca. Ważne, nadmiar witaminy B sześć, zwłaszcza w formie syntetycznej, może być szkodliwy dla nerwów, więc nie przekraczajcie stu miligramów dziennie. Muszę też wspomnieć o jednej rzeczy, o której często się zapomina. Magnez nie działa w próżni. Aby był w pełni skuteczny, potrzebuje witaminy D oraz odpowiedniej ilości wody. Witamina D reguluje wchłanianie magnezu w jelitach i pomaga go transportować do komórek. W Polsce, gdzie przez większość roku mamy niedobór słońca, poziom witaminy D u większości osób po pięćdziesiątce jest drastycznie niski. Przeprowadzone badania przez Instytut Żywności i Żywienia w Warszawie pokazują, że ponad osiemdziesiąt procent dorosłych Polaków ma niedobór witaminy D, szczególnie w okresie od października do kwietnia. Warto zbadać swój poziom i jeśli jest niski, suplementować ją w dawce tysiąca do dwóch tysięcy jednostek międzynarodowych dziennie. Jeśli chodzi o wodę, pamiętajcie, że odwodnienie pogłębia niedobór magnezu. Pijcie minimum półtorej do dwóch litrów wody dziennie. Teraz wrócę do kwestii, o której wspomniałem na początku, błędu, który popełniają dziesiątki tysięcy polskich mężczyzn. Myślą oni, że problem z erekcją czy brakiem energii rozwiąże się tabletką na potencję. I faktycznie tabletka działa. Przez kilka godzin. Ale to jest jak przyklejanie plastra na pękniętą rurę. Tymczasowo tamuje problem, ale nie naprawia przyczyny. A co więcej, te tabletki mają swoje ograniczenia i skutki uboczne. Nie możecie ich łączyć z niektórymi lekami na serce, mogą powodować bóle głowy, zaczerwienienie twarzy, problemy żołądkowe, a przede wszystkim nie poprawiają waszego snu, nie zwiększają produkcji testosteronu i nie budują długoterminowego zdrowia. Podejście, które przedstawiam dzisiaj, to nie chwilowy plaster. To naprawa fundamentów. Kiedy odbudujecie poziom magnezu, cynku i witaminy D, kiedy wasz sen stanie się głęboki i regenerujący, kiedy wasz organizm znów zacznie produkować odpowiednią ilość testosteronu, wtedy efekty będą trwałe. Nie będziecie musieli planować seksu cztery godziny przed przyjęciem tabletki. Wasza energia będzie stabilna przez cały dzień. Wasz sen będzie głębokim odpoczynkiem, a nie walką z bezsennością. Czy to oznacza, że magnez rozwiąże wszystkie problemy? Oczywiście, że nie. Jeśli macie poważne choroby naczyniowe, cukrzycę, zaawansowaną miażdżycę, jeśli przyjmujecie leki na nadciśnienie czy problemy z sercem, koniecznie skonsultujcie się z lekarzem przed rozpoczęciem suplementacji. Magnez może oddziaływać z niektórymi lekami, szczególnie diuretykami czy lekami na serce. Ponadto, jeśli macie zaawansowaną niewydolność nerek, zbyt duże dawki magnezu mogą być niebezpieczne, ponieważ organizm nie jest w stanie go skutecznie wydalać. Pamiętajcie również, że każdy organizm jest inny. To, co działa dla jednego mężczyzny, może nie zadziałać dokładnie tak samo dla innego. Dlatego zanim zdecydujecie się na jakąkolwiek formę suplementacji, porozmawiajcie z lekarzem. Najlepiej takim, który jest otwarty na medycynę funkcjonalną i integracyjną. Zbadajcie swój poziom magnezu w erytrocytach, nie w surowicy, ponieważ standardowy test krwi nie pokazuje rzeczywistego poziomu magnezu w komórkach. Zbadajcie poziom cynku, witaminy D i testosteronu. Gdy będziecie mieli pełny obraz, będziecie mogli świadomie podjąć decyzję. Chcę również podkreślić, że informacje, które dzisiaj usłyszeliście, mają charakter edukacyjny. Nie zastępują one konsultacji z lekarzem i nie są zaleceniem medycznym. Jestem tutaj po to, by dzielić się wiedzą, która może wam pomóc zadać odpowiednie pytania i zrozumieć, co dzieje się w waszym ciele. Ale ostateczna decyzja zawsze powinna być podejmowana w porozumieniu z profesjonalistą zdrowotnym, który zna waszą historię medyczną, wasze badania i wasze indywidualne potrzeby. Teraz chcę, byście przez chwilę pomyśleli o tym, jak wyglądałoby wasze życie, gdybyście odzyskali to, co utraciliście. Wyobraźcie sobie, że budzicie się rano wypoczęci, z energią na cały dzień, że wasza partnerka znów widzi w waszych oczach ten blask, który kiedyś tam był, że bliskość znów jest naturalna, pełna radości, a nie obciążona lękiem i niepewnością, że czujecie się jak mężczyźni w pełni sił, nie dlatego, że udajecie, ale dlatego, że wasze ciało faktycznie działa tak, jak powinno. To wszystko jest w waszym zasięgu. Nie wymaga to skomplikowanych zabiegów ani drogich terapii. Wymaga zrozumienia, świadomości i konsekwencji.
Wymaga, byście zaczęli traktować swoje ciało z troską i szacunkiem, jakiego zasługuje. Wymaga, byście przestali akceptować mit, że po pięćdziesiątce tak już jest i nic się nie da zrobić. Bo to nieprawda. Pamiętajcie, że wiek to nie wyrok. To nie jest tak, że z chwilą, gdy kończycie pięćdziesiąt, sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt lat, wasze ciało nagle przestaje działać. Tak naprawdę wiele z tych problemów, które przypisujemy starości, to po prostu efekt zaniedbania, niewiedzy i niedoborów. A niedobory można uzupełnić. Funkcje można odbudować. Zdrowie można odzyskać. Panowie, mam teraz dla was ważną prośbę. Nie odkładajcie tego na później. Nie myślcie, że kiedyś się tym zajmę, albo może samo przejdzie. Każdy dzień, który spędzacie w niedoborze magnezu, to dzień, w którym wasz organizm cierpi, w którym wasza energia jest niższa niż mogłaby być, w którym wasz sen jest gorszy niż powinien, w którym wasza bliskość z partnerką jest mniej satysfakcjonująca niż mogłaby być. Dlaczego miałbyście dłużej czekać? Zacznijcie dziś. Dziś wieczorem, po obejrzeniu tego materiału, zapaszcie sobie herbatę ziołową. Wyłączcie telewizor, odłóżcie telefon. Wypijcie tę herbatę powoli, w spokoju, a potem weźcie magnez, jeśli go macie, jeśli nie, zróbcie zakupy jutro. I przyjmijcie go na godzinę przed snem. I zobaczcie, co się stanie. Dajcie sobie tydzień, dajcie sobie dwa tygodnie, dajcie sobie miesiąc, a potem ocencie, czy to działa. Wiem, że niektórzy z was myślą teraz, ale ja mam siedemdziesiąt lat, to chyba już za późno na jakiekolwiek zmiany. Chcę wam powiedzieć jedno. Znam pana Stanisława, siedemdziesięciopięcioletniego mężczyznę z Krakowa, który po latach zmagań z brakiem energii i problemami ze snem zaczął stosować magnez w połączeniu z cynkiem i witaminą D. Po trzech miesiącach wyglądał i czuł się jak dziesięć lat młodszy. Jego żona powiedziała mi kiedyś: odzyskałam męża, którego znałam trzydzieści lat temu. To nie jest przesada. To efekt odbudowy. Wasza droga do zdrowia może zacząć się dzisiaj. Nie jutro, nie po świętach, nie po wakacjach. Dzisiaj. Bo wasza energia, wasz sen, wasza sprawność, wasza godność jako mężczyzn, to wszystko jest warte tego, by działać teraz. I pamiętajcie, nie jesteście w tym sami. Tysiące polskich mężczyzn przechodzą przez to samo. Wstydzą się mówić, wstydzą się prosić o pomoc. Ale to się zmienia. Zdrowie to nie jest słabość. Dbanie o siebie to nie jest pycha. To podstawowy szacunek do siebie i do swoich bliskich. Chciałbym zakończyć tą myślą.
Wasza męska siła to nie jest tylko kwestia erekcji czy mięśni. To energia do życia, to chęć działania, to radość z bycia blisko kogoś, kogo kochacie, to jasność umysłu i pewność siebie. To wszystko jest związane z waszym zdrowiem, z waszym snem, z tym, jak odżywiacie swoje ciało. I to wszystko można odbudować, krok po kroku, dzień po dniu. Więc dziś wieczorem zacznijcie ten proces. Zróbcie ten pierwszy krok. Zadbajcie o swój sen. Zadbajcie o swój magnes. Zadbajcie o siebie, bo zasługujecie na to, by czuć się dobrze, by być silni, by cieszyć się życiem w pełni, bez względu na to, ile macie lat. Wasze ciało wciąż ma w sobie potencjał. Trzeba mu tylko dać odpowiednie narzędzia. I ten potencjał się ujawni. Zobaczcie sami. Jeśli ten film Ci się spodobał, daj łapkę w górę, udostępnij go znajomym i rodzinie, a także zasubskrybuj kanał, żeby dostawać kolejne materiały o zdrowiu i długowieczności. I zanim wyłączysz, napisz w komentarzu, co w tym filmie było dla Ciebie najbardziej pomocne albo inspirujące. Chętnie to przeczytam.